To, drodzy Państwo, inicjatywa Towarzystwa Przyjaciół Józefowa, Fundacji i Stowarzyszeniu znanemu Państwu i lubianemu. Jest obok mnie pan Robert Lewandowski, prezes stowarzyszenia, który poprowadzi dzisiejszy wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. A będę kontynuował ze sceny. Towarzystwo Przyjaciół Józefowa po raz pierwszy zainicjowało obchody imienin miasta Józefowa. W dniu dzisiejszym, to jest osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po raz dwudziesty świętujemy jubileuszowe imieniny miasta Józefowa. Szanowni Państwo, na jubileuszowych imieninach miasta Józefowa mam zaszczyt powitać pana Marka Panaszka, burmistrza miasta Józefowa, oraz pana Piotra Gąszcza, Gąszcza, zastępcę burmistrza miasta Józefowa. Pana Marka oraz panią Urszulę Zielińską, wiceprzewodniczącą Rady Miasta Józefowa, oraz przybyłych radnych. Księdza prałata Kazimierza Gniedziejko, proboszcza najstarszej józefowskiej parafii, oraz reprezentację józefowskich straży pożarnych. Ale chyba, chyba jeszcze nie dotarło. Witam panią Bożenę Żelazowską, posłankę na Sejm dziewiątej kadencji, mieszkankę Józefowa. Witam panią Kingę Błaszczyk, członka zarządu powiatu otwockiego. Witam reprezentanta pana prezydenta Otwocka, pana Jarosława Margielskiego, wiceprezydenta miasta Otwocka. Witam pana Artura Dawidziuka, nadleśniczego Nadleśnictwa Celestynów. Witam pana doktora Grzegorza Kostrzewę-Zorbasa, prezesa Stowarzyszenia Ład na Mazowszu, Stowarzyszenie Ochrony, Stowarzyszenie Ochrony i Promocji Miast Ogrodów Historycznych Miejscowości Centralnego Mazowsza. Witam serdecznie panią Agnieszkę Rogalską-Jung, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Józefowie. Pozdrawiam, bo nie mogła dotrzeć do nas, panią Jadwigę Sikorską, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Józefowie. Witam dyrektorów józefowskich szkół, panią Emilię Nielepko, panią Jolantę Czarnecką i panią Lidię Krupę.
Witam panią Marię Kurcz, dyrektor Przychodni Miejskiej w Józefowie. Witam pana Tomasza Cymermana, dyrektora Integracyjnego Centrum Sportu i Rekreacji imieniem Stanisława Kruszewskiego w Józefowie. Witam pana Stanisława Zdanowicza, prezesa zarządu Hydrosfera Józefów. Witam panią Wandę Zagawę, redaktor naczelną czasopisma samorządowego Józefów nad Świdrem. Witam panie, panię Elżbietę Majewską-Butowską, przewodniczącą zarządu rejonowego Polskiego Związku Emerytu, Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Józefowie oraz przybyłych członków za, związku. Witam panią Teresę Uzarską, prezes Stowarzyszenia Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Józefowie oraz przybyłych studentów. Witam przedstawicieli Stowarzyszenie Uśmiech dla Dwójki oraz Stowarzyszenie Józefowska Trójka. Witam przedstawicieli Stowarzyszenie Bezpieczna Młodość imieniem Grzegorza oraz Fundacji Błażeja Cymermana Drużyna Błażeja. Witam także józefowskich artystów. Panią Bożenę Stawikowską, autorkę wystawy Gra Światła Józefowskie Klimaty. Wystawa została zrealizowana w ramach obchodów pięćdziesięciolecia Miejskiego Ośrodka Kultury w Józefowie. Możemy ją, wystawę możemy obejrzeć, a panią Bożenę możemy podziwiać. Witam pana Ryszarda Kozłowskiego, twórcę medalu plakietki Portula in Mundum, który również świętuje w tym roku swój jubileusz. Witam pana Filipa Matuszewskiego, muzyka i kompozytora. Pana, pana Bernarda Belkę, poetę, pana Marcina Wargockiego, muzyka, pana Janusza Potkańskiego, akordeonowego wirtuoza, panią Kingę i Arkadiusza Głogowskich, którzy prowadzą Teatr Grot w Józefowie. Witam także józefowskich pasjonatów i kolekcjonerów. Proszę Państwa, dziękując za dotychczasową współpracę, witam członków zarządu Towarzystwa Przyjaciół Józefowa. Witam również sympatyków i członków towarzystwa na czele z wieloletnią przewodniczącą, a obecnie honorową prezes panią Janiną Witkowską.
Dodam tylko, że pani Janina jest również przewodniczącą kapituły Nagrody Honorowej Portula in Mundum. Proszę Państwa, jubileuszowe obchody imienin miasta Józefowa obejmują w dniu dzisiejszym również inne wydarzenia. W godzinach dziewiąta czterdzieści pięć – piętnasta czterdzieści pięć rozgrywany był turniej szachowy o Puchar Burmistrza Miasta Józefowa, w którym uczestniczyło około stu czterdziestu uczestników. Również w dniu dzisiejszym, w godzinach trzynasta siedemnasta z cyklu Poznajemy historię Józefowa odbyły się spotkania poświęcone historii i architekturze oraz muzyce. Prowadziły te, prowadzili te zajęcia pani Agnieszka Bąk, pan Paweł Rupniewski oraz pan Janusz Potkański. Bardzo serdecznie dziękujemy za te zajęcia. Szanowni Państwo, Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Józefowa w styczniu dwa tysiące dwunastego roku, w roku pięćdziesięciolecia miasta Józefowa, ustanowił nagrodę honorową Portula in Mundum, Furtka na świat. Nagroda wręczana jest podczas imienin miasta Józefowa. Nagrodzie towarzyszy dyplom i medal plakietka wykonana z brązu autorstwa Ryszarda Kozłowskiego. Kapitułę nagrody stanowi Zarząd Towarzystwa Przyjaciół Józefowa, a jej przewodniczącą jest twórczyni nagrody pani Janina Witkowska. Zapraszam na scenę panią Janinę Witkowską, przewodniczącą kapituły Nagrody Honorowej Portula in Mundum.
Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przyznam się, że jestem trochę wzruszona. Nie wiem dlaczego, ale tak patrząc na Państwa, nie wszyscy żeśmy się dzisiaj zmieścili. I jak Państwo może wiecie, a może nie, uprzejmość Pani Dyrektor pozwoliła koncert powtórzyć jeszcze jutro. A więc gdybyśmy byli razem, gdyby była duża sala, byłoby lepiej. No ale mam nadzieję, że jutro również będzie przyjemnie jak dzisiaj. Proszę Państwa, no a teraz to chyba Adrem, bo jak to mówią, zupa stygnie.
Proszę Państwa, jak już było powiedziane, dzisiaj wręczymy pięć nagród Portula in Mundum. I może zacznę, wymienię osoby alfabetycznie i poproszę, ażeby Państwo przyszli tutaj do nas na scenę. Pierwsze, pan Marek Banaszek, następnie Maria Książek, pani, yy, przepraszam, pani, pani Wanda Zagawa, pani Urszula Zielińska i pan Grzegorz Kostrzewa-Zorbas. Bardzo Państwa prosimy. Tutaj, tu jest miejsce. No, trochę jest ciasno, ale jakoś się pomieścimy. Proszę Państwa, a więc nagrodę honorową Portula in Mundum dla pana Marka Banaszka, burmistrza miasta Józefowa, za wieloletnią troskę o rodzinne miasto i jego mieszkańców, w tym organizacji społecznej. Życzymy, aby dalsza praca na tym bardzo trudnym odcinku dawała wiele zadowolenia panu i bardzo wymagającemu społeczeństwu. Życzymy dużo zdrowia i wytrwałości, panie burmistrzu. Portula in Mundum dla pani Marii Haliny Książek, pracowniczce referatów podatkowych w samorządzie, bo pracowała i w Otwocku, i w tym w Józefowie trzydzieści dwa lata pracy w Urzędzie Miasta Józefowa, za wieloletnią pracę zawodową oraz za pracę społeczną, a szczególnie dla Towarzystwa Przyjaciół Józefowa. Bardzo to podkreślam. Pani sumienność, uczciwość i kompetencje zasługują na wyjątkową pochwałę i podziękowania. Życzymy dużo zdrowia oraz dalszego zaangażowania. Marysiu, dziękuję.
Proszę Państwa, dla pani Wandy Żanet Zagawy, redaktor naczelnej Pisma Samorządowego Józefów nad Świdrem, pomysłodawczyni i organizatorce kiermaszu ogrodniczego oraz konkursu na najpiękniejszy ogród w mieście. Za wieloletnie prowadzenie pisma, za działalność na rzecz integracji mieszkańców, za współpracę z organizacjami społecznymi. Życzymy dużo zdrowia oraz dalszego zaangażowania. Fortuna in mundum dla pani Urszuli Zielińskiej, mieszkance urodzonej w Józefowie, za pani wiceprzewodniczącej Rady Miasta Józefowa za wieloletnią pracę w Radzie Miasta, gdzie swoim doświadczeniem przyczynia się Pani do rozwiązywania problemów społeczeństwa. Znajduje Pani czas na udział, pomoc i wsparcie organizacji społecznych w mieście. Życzymy dużo zdrowia i zapału w dalszej pracy zawodowej i społecznej. Dziękujemy Ci. I proszę Państwa, Fortuna in mundum dla przyjaciela naszego, nie tylko towarzystwa, ale również i miasta, dla pana doktora Grzegorza Kostrzewy-Zorbasa, prezesa Stowarzyszenia Ład na Mazowszu, Stowarzyszenia Ochrony i Promocji Miast Ogrodów i Historycznych Miejscowości Centralnego Mazowsza, promotora miast ogrodów, działacza na rzecz ładu przestrzennego i krajobrazu kulturowego, za wieloletnią współpracę z Towarzystwem Przyjaciół Józefowa. Życzymy dużo zdrowia i dalszych sukcesów w pracy zawodowej i społecznej. Panie doktorze, bardzo dziękuję.
Tak, czy... Tak, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję za to wyróżnienie. Tylko chcę powiedzieć, że zdecydowanie wolę, jak przemawia za mnie to, co udaje mi się wraz z moimi przyjaciółmi i współpracownikami zrobić w mieście. Natomiast ja nie chciałbym się tak narzucać i rzucać w oczy i tym bardziej tak się staram robić, ale tym bardziej chylę czoła, że bardzo dziękuję za to, że, że T P J tak zauważył. No i cóż, żeby nie popaść w samo uwielbienie, to jedyna rada na to, to trzeba więcej pracować jeszcze. Bardzo dziękuję i odbieram to jako zobowiązanie. Dziękuję pięknie.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzień dziewiętnastego marca, co prawda jest jutro, ale główna uroczystość imienin Józefowa, a tym samym imienin naszego miasta obchodzimy dziś. Chciałabym z tego miejsca serdecznie podziękować za przyznanie honorowego odznaczenia Fortuna in Mundum, czyli furtka na świat wszystkim osobom, które się do tego przyczynili. Jest mi niezmiernie miło, że doceniliście Państwo mój wkład w rozwój naszego miasta. To bowiem już dwadzieścia dziewięć lat pracy w Radzie Miasta dla mieszkańców, jak ró-, jak również dla różnego rodzaju stowarzyszeń. Szczególne podziękowanie składam poprzedniemu zarządowi Towarzystwa Przyjaciół Józefowa pod przewodnictwem pani Janeczki Witkowskiej za to, że posiadali tyle charyzmy, żeby reaktywować T P J po wielu latach przerwy. Towarzystwo Miłośników Józefowa, taka była pierwotna nazwa, powstało w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a reaktywacja nastąpiła w roku dwa tysiące pierwszym. Imieniny Józefowa to również pomysł minionego zarządu, które wpisało się w kalendarz imprez naszego miasta. Także promocja i propagowanie kultury i tradycji poprzez organizowanie pięknych i ciekawych wycieczek po naszym kraju zawsze przygotowane perfekcyjnie. Również pomysłem T P J jest program zdrowotny dla diabetyków, który nie został jeszcze zrealizowany z przyczyn niezależnych od nas. Miejmy jednak nadzieję, że uda się w końcu go wdrożyć w życie. Życzę również obecnemu zarządowi pod przewodnictwem pana Roberta Lewandowskiego równie trafnych pomysłów, bo że będzie T P J propagował historię naszego miasta poprzez uwieńczenie naszej historii ze szczególnym uwzględnieniem Świdermajerów, to pewne. Mam jednak nadzieję, że może znajdą się nowe pomysły, które zaciekawią naszych mieszkańców. Czas pokaże. Z okazji imienin naszego miasta, z tego miejsca składam wszystkim najserdeczniejsze życzenia zdrowia, uśmiechu i życzliwości dla każdego z osobna. Przez ostatnie dwa lata żyjemy w niespokojnych czasach, dlatego potrzeba nam tym bardziej wzajemnego wsparcia. Wszystkiego najlepszego raz jeszcze również od Rady Miasta Józefowa. Dziękuję.
Chciałam bardzo podziękować. To wyjątkowo sympatyczne odznaczenie, dobra pamiątka z tego, co udało się w Józefowie do tej pory zrobić. Reprezentuję zespół Pisma Samorządowego Józefów nad Świdrem. Muszę powiedzieć, że samorząd józefowski to bardzo silny i bardzo skuteczny samorząd, który wspaniale nawiązuje więź ze społeczeństwem. Dzięki temu Józefów i dzięki naszemu wspólnemu zapałowi Józefów jest miastem, w którym dobrze się żyje i chce się żyć. Wszystkiego dobrego nowemu zarządowi, podziękowanie staremu zarządowi. Towarzystwo Przyjaciół Józefowa niech kwitnie.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny złożyć.
Nawet, ale tak jak powiedziałam, coś się zdenerwowałam i zapomniałam, że najpierw trzeba złożyć życzenia wszystkim Józefinom, Józefowom, Józefowom. Dwa dni temu było Zbigniewa, na pewno też tutaj są, także co prawda Józefa jest jutro, ale proszę Państwa, zdrowia, zdrowia, zdrowia. A tak przy okazji poinformuję Państwa, że pierwsze imieniny, jakie zainicjowaliśmy, właściwie to już ja jestem tym motorem, poszłam do pana burmistrza i mówię: panie burmistrzu, Józefów nosi imię, więc powinniśmy mieć jakieś święto, no coś trzeba zrobić. A burmistrz tak popatrzył na mnie, no dobrze, proszę bardzo, niech pani robi. Jeżeli pani potrafi całą salę zapełnić ludźmi, to proszę bardzo. I co ja zrobiłam? Wtedy jeszcze nie obowiązywało RODO, a więc w Wydziale Stanu Cywilnego, panie, wszystkie osoby, które mieszkają w Józefowie w tamtym czasie, czyli prawie dwadzieścia lat temu, dostaliśmy adresy, wysłaliśmy do tych ludzi zaproszenie. Ludzie przyszli, była cała sala.
Koncert był bardzo skromny, ale wykorzystałam swoje znajomości wśród aktorów i tu jednak były i śpiewy, i była gra na, na, na gitarze i mało tego, nawet sponsora znalazłam. <laughs> Wyobraźcie sobie, że z Warki. Pieniędzy nie chcieli dać, mówią, nie możemy, ale możemy wam dużą skrzynię piwa przynieść. I to piwo, i to piwo przyjechało. Proszę Państwa, trzeba było popatrzeć na niektórych panów. Bardzo byli czysto ubrani, wymyci, wykąpani, ogoleni, ale to piwko ich nęciło. No i tak naprawdę można brać, ależ proszę bardzo. Ależ oczywiście, no pan, z panem burmistrzem już po imprezie, tak patrzyliśmy, jak oni do tego piwa wchodzili. No ale wszystko się odbyło kulturalnie i do tej pory to święto obchodzimy. A więc proszę Państwa, dzisiaj na zakończenie co prawda nie będzie piwa, ale będzie tort, który, którym się będzie dzielił pan burmistrz. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę i miłej zabawy.
Proszę Państwa, zapraszamy na koncert jubileuszowy Imieniny Miasta Józefowa, pan Bogdan Kierejsza z zespołem. A po koncercie zaprasza burmistrz miasta Józefowa, zaprasza na tort.